Cześć. Producenci aut, albo ogólnie pojazdów, jak choćby Honda, na ogół kojarzą się typowo z nimi, a ich reklamy nie sugerują oferowania produktów spoza branży automotive i ewentualnie jakiegoś merchu. Nie każdy producent jest jak Yamaha, która sprzedaje motocykle, instrumenty, elektronikę, a nawet zestawy do golfa. Ale i tak wielu z nich ma w ofercie zaskakujące produkty. Na przykład, o czym pomyślicie, gdy powiem wam Peugeot? Większość z was pewnie pomyśli o autach. Niektórzy może dodatkowo zażartują, że kojarzy im się z autami, owszem, ale z kiepskimi. Zgodnie z założeniem, że Francuz jest dobry jedynie w sypialni. Ewentualnie na szachownicy, jeśli trochę mniej się wam szczęści w życiu. Ktoś może kojarzy, że rajdy czy inne sporty motorowe to też część historii Peugeot. Jakaś mniejszość może miała styczność ze skuterami albo rowerami francuskiego producenta. A ilu z was miało do czynienia z Peugeotowymi młynkami? Od tego niezwykle oryginalnego i wcale nie nadużywanego przykładu zaczniemy naszą listę 10 nietypowych produktów sprzedawanych, projektowanych lub produkowanych przez producentów pojazdów. Założony w 1810 roku Peugeot w sumie nawet nie był oryginalnie producentem aut, a zaczynał jako odlewnia stali i manufaktura produkująca piły. W jego ofercie zaczęły się także później pojawiać inne narzędzia, wspomniane wcześniej rowery i młynki do kawy, pieprzu czy soli. Nawet pierwotny znak towarowy Peugeot nie miał związku z branżą samochodową. Był to pojawiający się na ostrzach pił lew stojący na strzale, który miał symbolizować jakość produkowanych przez firmę narzędzi, odporność zębów pił, giętkość ich ostrzy i szybkość procesu cięcia. Pierwszy Peugeotowy młynek pojawił się w roku 1840 i był wykonany z drewna oraz blachy, a służył do mielenia kawy. Od 1855 sprzedawano także odlewane z żelaza młynki do nasion, a w 1872 roku światło dzienne ujrzał najpopularniejszy do dzisiaj członek mielącej braci – młynek do pieprzu. Na przestrzeni lat pojawiały się nowe modele o zmienionych kształtach, z dodatkami dekoracyjnymi, opcją powieszenia na ścianie, usprawnionym procesem mielenia, albo takie do przetwarzania sera czy nowych rodzajów ziaren, a także takie napędzane elektrycznie. I to już w 1953 roku. W 1989 powstała firma,
Poivrière Salière Production.
która przejęła od spółki matki produkcję młynków, a w 1996 roku świętowała sprzedaż miliona egzemplarzy. Firma do dzisiaj należy do rodziny Peugeot i pod nową nazwą zajmuje się produkcją młynków i innych utensyliów kuchennych.
Peugeot Saveur.
Ekskluzywny produkt marki Bugatti stworzyła na jej zlecenie szwedzka firma Desvan, która zajmuje się produkcją przesadnie drogich fajek wodnych oraz mieszanek tytoniu. Przyznam, że producent dosyć oryginalnie je opisuje, bo brzmi to jak słowa zachęty od kucharza, który obok mąki dorzuca do swoich dań różne inne śmieszne proszki. Cena fajki z logiem Bugatti to kosmiczne 100 tysięcy dolarów i powstało jedynie 150 ręcznie składanych sztuk. Co ciekawe, swoją fajeczkę ma także w ofercie Porsche, A konkretnie Porsche Design, czyli obecnie podfirma niemieckiego producenta, którą założył wnuk Ferdynanda Porsche, także Ferdynand. Choć ta fajka wygląda mniej imponująco od produktu Bugatti i jest trochę niższa, to przynajmniej jest tańsza. Jej nowoczesną wersję, dostępną w dwóch wariantach kolorystycznych, można nabyć obecnie za 1500 euro w wersji szarej i 1600 euro w wersji czarnej. Dostawa jest gratis. Cena oryginalnej wynosiła 1950 dolarów, czyli uwzględniając inflację, na dzisiejsze to ponad 2600 dolarów. Nietoperze nie zawsze miały dobrą opinię. W wiekach minionych często kojarzono je z czarnoksięstwem, śmiercią, rozmaitymi złymi omenami, a bywały także wcieleniem diabła czy pomocnikami czarownic. Popularność Drakuli także nie polepszyła ich reputacji. Ale od czego jest internet i wiralowe filmiki z uroczymi nietoperzami pałaszującymi banany. Poczciwe gacki zaskarbiły sobie sympatię nie tylko internautów, ale także Johna Bradburna, eksperta od redukcji odpadów General Motors. We współpracy z naukowcem i pasjonatem nietoperzy, Robertem Majasem, znaleźli ciekawy sposób na wykorzystanie odpadów powstałych przy produkcji samochodów. Przy montażu Corvette Stingray używane było termoutwardzalne spoiwo, a roboty, które nakładały ten materiał, wymagały regularnego czyszczenia. Stwardniałe pozostałości z tego procesu z wyglądu przypominały stalaktyty i po ustawieniu ich w jaskiniach nietoperze chętnie się do nich przyczepiały. General Motors wykorzystało także pokrywy od baterii Chevroleta Volt, które podobnie jak wspomniane wcześniej spoiwo są wykonane z trudnego w recyklingu plastiku. Użyto ich do budowy domków dla nietoperzy, a także dla kaczek czy sów. Jeden taki domek może pomieścić nawet 150 nocków amerykańskich, które są jednymi z najpopularniejszych nietoperzy w Ameryce Północnej. W starych artykułach, które przeglądałem, była mowa o montażu kilkuset takich instalacji w różnych miejscach blisko fabryk należących do General Motors, więc sporo stworzonek ma zapewnione ciepłe schronienie. Jednak nie wiem, czy koncern kontynuuje produkcję domków albo sztucznych stalaktytów do dzisiaj. Dlaczego jednak robienie noclegowni dla latających ssaków jest tak istotne? Panoszy się wśród nich nieuleczalna choroba, która wybija kilka milionów nietoperzy rocznie. Nazywa się zespołem białego nosa i atakuje hibernujące gacki. Chorobę wywołuje grzyb, który nie toleruje temperatur powyżej 20 stopni. Dlatego nietoperze śpiące w domkach, blisko swoich kolegów i koleżanek, mają większe szanse na przeżycie oraz bezpieczne środowisko do rozmnażania się. BMW było i dalej jest zaangażowane w wiele sportów. Głównie są to sporty motorowe. To właśnie z tym niemieckim producentem Robert Kubica wygrał Grand Prix Kanady w 2008 roku. Legendą obrosła rywalizacja bawarskiej marki z Mercedesem w serii DTM, a obecnie pojazdy BMW widujemy m.in. w różnych wyścigach aut GT czy w WEC-u. Jednak bawarskie zakłady silnikowe spełniają się także w dyscyplinie olimpijskiej, mianowicie w bobslejach. Z sań bobslejowych, które wyszły spod rąk projektantów z BMW Design Works, korzystała na zimowych igrzyskach 2014 roku drużyna USA. Amerykanie zdobyli wtedy srebrny medal, który był pierwszym bobslejowym medalem olimpijskim dla Amerykanów od ponad 60 lat.
Bawarski pojazd zastąpił model używany od 20 lat, jego projekt kosztował 24 miliony dolarów, a czuwał nad nim Michael Scully. Dla fanów WEC to ten sam, który projektował nową hybrydę BMW. Scully miał także okazję przejechać się bobslejem dla lepszego zrozumienia, o co chodzi w tym sporcie. Przejażdżkę nazwał jednym z najstraszniejszych doświadczeń w swoim życiu, ale patrząc na rezultaty, chyba było warto. BMW przygotowało także sanie dla niemieckiej drużyny na zimowe igrzyska w Pekinie, gdzie Niemcy odnieśli zwycięstwo. Współpraca między BMW i niemieckimi olimpijczykami na saniach się nie kończy. Bawarski producent pomagał niemieckiej drużynie bobslejowej w opracowywaniu kasków, kombinezonów, symulatora czy kolczastych podkładek pod buty. W ramach dodatkowej ciekawostki dodam, że nie tylko niemiecki producent zajmował się tematem bobslejów, gdyż swoim narodowym drużynom w projektach sań pomagało także Ferrari czy McLaren. Toyota produkuje domy z prefabrykatów. I to od dawna, bo na rynek mieszkaniowy weszła już w 1975 roku z zamiarem poprawy jakości japońskich domów. Na przestrzeni lat poszerzała swoją ofertę o nowe modele, prowadziła badania nad zastosowaniem nowoczesnych technologii w swoich produktach i poprawiała wewnętrzną organizację firmy. W 2010 roku całością działań Toyoty związanych z produkcją domów zajęła się powołana do życia w 2003 osobna spółka Toyota Housing. Produkująca domy spółka, mimo marginalnego udziału w dochodach grupy Toyota, kontynuuje do dzisiaj swoją misję i zgodnie z nastawieniem korporacji na bycie eko, domy z prefabrykatów ulepszają w kierunku domów zeroenergetycznych i ogólnego bycia bardziej przyjaznym środowisku, przy równoczesnym zapewnieniu wysokiej satysfakcji klientom. Toyota domki kosztują kilkaset tysięcy dolarów, ich montaż trwa do 45 dni, a do tego obejmuje jeszcze 10-letnia gwarancja. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądają takie domki w środku i po urządzeniu, to zapraszam do opisu, gdzie czeka na Was link do Instagrama Toyota Home. W swoim sklepie z luksusowymi akcesoriami Maybach oferuje luksusowe akcesoria. Niezwykle odkrywcze stwierdzenie, wiem. Ale to nie wszystko, bo wśród drogich okularów, modnych toreb i rozmaitych ubrań znajdziemy rzeczy przeznaczone dla koni i jeźdźców. Siodła, uprzęże, haltery, szczotki, rękawice do jazdy, strzemiona, a nawet wełniane ubranka dla nieparzystokopytnych. Warto przy okazji wspomnieć, że inna marka premium, Maserati, także kiedyś zaprezentowała swoje akcesorium jeździeckie, które na zlecenie włoskiego producenta wykonała argentyńska La Martina. Akcesorium tym było unikalne, ręcznie robione siodło do gry w polo. Powstało jako część celebracji 100 lat istnienia marki Maserati, a zostało wykonane z drogiej skóry full grain oraz zamszu. Projekt inspirowany był autami włoskiego producenta, w szczególności modelem Ghibli, który także pojawiał się w materiałach promocyjnych obok siodła. Meble. IKEA, Black and White, Comfort i Bentley. W oficjalnym sklepie z merchem marki Bentley, poza standardowymi produktami w stylu rozmaitych kubraczków, modeli aut, breloczków i długopisów, można także kupić luksusowe meble. Od krzeseł i stołów, przez sofy i pufy, po łóżka i półki. Projektowaniem zajął się dział designu brytyjskiego producenta, choć niektóre kolekcje wyposażenia domu były wynikiem współpracy z zewnętrznymi projektantami.
Bentley na swojej stronie wymienia różne materiały używane w produkcji, m.in. naturalne barwniki, aksamit czy marmur, a także odpadową mączkę marmurową, więc nic się nie marnuje. Ofertę meblową producent przedstawia jako połączenie sztuki współczesnej z praktycznością. Dla wymagających klientów jest też opcja zamówienia mebli dostosowanych pod indywidualne wymagania nabywcy. Meble meblami, ale co powiecie na wieżowiec od Aston Martina? W sumie na wieżowcu mieszkaniowa oferta Brytyjczyków się nie kończy, bo Aston Martin zabrał się także za projektowanie luksusowych willi. Na przykład takie piękności za 7 700 000 dolarów. Można także dobrać dopasowany do willi kolorystycznie egzemplarz modelu DBX. Ale wracając do tematu wieżowca. Znajduje się on w Miami, zaprojektował go Aston Martin, któż by się spodziewał, a w budowie, która zaczęła się w 2017 roku, brytyjskiej firmie pomagało G&G Business Developments. Około 400 mieszkań, rezydencji, apartamentów i kondominiów, port jachtowy, a do tego trzypiętrowy penthouse z tarasem na samym szczycie wieżowca jako truskawka na torcie. W penthouse'ie mieści się prywatny basen, spa, winda dla łatwiejszego przemieszczania się po apartamencie, 8 łazienek i 7 sypialni. Wyceniono go na 59 milionów dolarów, a w cenie jest ponadto zawarty jeden z 24 wulkanów. Kiedyś tylko Volkswagen, dzisiaj także Volkswurst, bo wytwarzane przez koncern kiełbaski są jego najpopularniejszym produktem. Dzienna produkcja currywurstów to kilkanaście tysięcy sztuk, a firmie z Wolfsburga zdarza się wytwarzać ich rocznie więcej niż sprzedawać samochodów. Na przykład w 2018 roku koncern wytworzył 6 810 tysięcy kiełbasek i sprzedał 6 200 tysięcy aut. Do tego ten niemiecki specjał ma na koncie kilka nagród, m.in. od DLG, czyli niemieckiej Agencji Standardów Żywności. A jak to wszystko się zaczęło? W roku 1973 ktoś w Volkswagenie sprawdził tabelki w Excelu i wyszło, że kantyny pracownicze bardziej opłaca się zaopatrywać w kiełbaski produkowane na miejscu, w Wolfsburgu. I tak zaczęła się legenda Volkswagen Currywurst. Przysmak ten, a konkretnie jego pięciopak, funkcjonuje jako oficjalna część z numerem 199 398 500A. Oczywiście do kiełbasek musi być jakiś sos, więc koncern opracował z myślą o nich swój ketchup. I tak, on też ma swój numer 199 398 500B. Nie wiem, na ile to aktualne dane, ale około 40% currywurstów trafia do pracowników, a pozostała część jest sprzedawana w marketach, serwowana gościom fabryk czy salonów samochodowych Volkswagena, a dealerzy dodają paczuszkę wurstów jako prezent przy odbiorze zakupionego auta. Na przestrzeni lat doszło oczywiście do kilku zmian w procesie produkcji. Między innymi Volkswagen nie zajmuje się już samodzielnie hodowlą i ubojem zwierząt, lecz zamawia od lokalnych dostawców konkretne części mięsa. W 2010 roku pojawił się także wegetariański wariant kiełbaski, a ten oryginalny zmieniał skład. Niestety ciężki bywa żywot kiełbaski. Były CEO Volkswagena, Herbert Diess, jeszcze kilka lat temu oznajmiał, że w 2025 roku wieprzowe kiełbaski, których fanem jest nawet były niemiecki kanclerz, staną się pieśnią przeszłości. Powód? CEO uznał, że produkcja ich powoduje zbyt duże emisje zanieczyszczeń.
W 2021 roku mięsna wersja była przez jakiś czas niedostępna w kantynie fabryki w Wolfsburgu. Niestety, albo istety, kiełbaski nie można zastąpić elektryczną wersją, ale pracownikom pozostała wegańska alternatywa. Ci jednak nie byli zadowoleni i brak kiełbasek spotkał się z tak silnym sprzeciwem, że Volkswagen ugiął się i przywrócił im ukochany przysmak. Nowoczesne SUV-y mają zwykle bogate opcje wyposażenia. Od udogodnień dla kierowcy w stylu różnorakich kamer i czujników, przez dachowe bagażniki po ogrzewane siedzenia. Audi poszło krok dalej i w 2014 roku zaprezentowało wersję swojego Q3 ze zintegrowanym namiotem, który można dosłownie przymocować do samochodu od tyłu. Namiot ten nie ma typowego szkieletu z rurek czy prętów, a tubki z materiału, które wypełnia się powietrzem, np. z kompresora. Ma się opierać podmuchom wiatru do 70 km na godzinę, pomieści 3 osoby i według producenta można go złożyć albo rozłożyć w około 7 minut. Dodatkową opcją wyposażenia jest także specjalny bagażnik dachowy do przechowywania namiotu, bo w sumie czemu nie, kto by go trzymał w normalnym bagażniku. A z innych ciekawostek to wśród dodatków do kempingowej wersji Q3 można było także znaleźć kajak. I tym akcentem zbliżamy się do końca materiału. Mam nadzieję, że udało mi się choć trochę umilić Wasz dzień, dostarczyć porcję nowej wiedzy i dziękuję także za Waszą uwagę. Miłego dnia i do następnego.